Dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny.
Bardzo szczytna inicjatywa. Chcemy pomóc dla Marcelka stanąć na nogi, tak kolokwialnie mówiąc, bo to w sumie jest wspólny cel po to, żeby pomóc w naszej gminie dla naszego mieszkańca, który jest potrzebujący.
Najtańczymi w szkole świata nie będziemy repetować.
Hej, hej, drogi Marcelku, to ja, piękny i boski Zbyszek Perkowski, zespół Focus. Kiedy się dowiedziałem, że jest impreza, w której ty jesteś głównym gospodarzem, to postanowiłem przyjechać do Filipowa i bawić się razem z twoimi wszystkimi przyjaciółmi. To jest najfajniejszy dzień, jaki mnie ostatnio spotkał. I cieszę się bardzo, że wspólnie walczymy o to, żebyś był zdrowy, męski, żebyś był wspaniałym, świetnym facetem. Tego serdecznie Ci wszystkiego życzę, żeby każdy dzień był tak radosny, jak ten dzisiejszy tutaj w Centrum Kultury w Filipowie. Tego wszystkiego życzę Ci małomówny, skromny, wrażliwy, zamknięty w sobie, ale za to piękny i boski Zbyszek Perkowski, zespół Focus.
Głośno tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno.
Marcelku, cześć, to zespół Mr. Night. Życzymy Ci z całego serduszka dużo zdrówka, dużo uśmiechu na co dzień. Jesteśmy z Tobą.
Cały świat dla niego domem jest, taborem dzień po dniu przemierza życie swe. Zawsze gdy gitary słyszy dźwięk, radość rozpala go i serce wie. Chce tak jak cygan być wolny, szczęśliwy.
Kapela Ludowa Onegdaj serdecznie pozdrawia. Życzy dużo zdrówka. Marcelku, jesteśmy z Tobą.
Witamy Ciebie, Marcelku. Życzymy Tobie bardzo dużo zdrowia. Zespół Case.
Będę cię kochał, ma góralecko, będę cię kochał, póki każdy gra. Będę cię kochał, ma kochanecko, góralska miłość gra.
Dużo zdrówka, Marcelku, dla Ciebie od zespołu Kanto.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, na które czekamy. Ważne są tylko
Te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Marcel, zdrowia, szczęścia i słodyczy, zaśpiewamy Tobie życzy.
W towarzystwie Michała Sobola.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości wrót, mądrych ludzi wokół. Za krótkie te nogi, by dogonić czas.
Za krótkie te nogi, by dogonić czas.
To dla was dzisiaj to wielkie święto, to dla was przyszło tyle gości. Cieszysz się, Marcelek?
Teraz Braciszek i siostrzyczka.
No i super.
Kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach.
Dzień za dniem zastanawiam się, czy szczęśliwa jesteś z nim, czy nie. Oczy twe mokre wciąż od łez, on co wieczór z inną bawi się. Nie mogę patrzeć, nie, to denerwuje mnie. Taką dziewczynę każdy chciałby mieć. Zapomnij o nim więc, uśmiechnij do mnie się. Najlepszy czas na nową miłość jest. Ogień w sobie masz, ja to czuję, on zostawił cię. Niech żałuje, nie siedź w domu i w siebie uwierz, idź do klubu, tańcz.
I jeszcze raz.
W sobie masz, ja to czuję, on zostawił cię. Nie żałuj, nie siedź w domu
Dzisiejsza impreza jest imprezą charytatywną. Jest to zbiórka zarejestrowana oficjalnie OSP Zusno i mieszkańcy wsi Zusno zorganizowali tą zbiórkę. Ośrodek Kultury tylko pomógł zorganizować koncert. Wójt objął patronatem nas wszystkich, ale najwięcej pracy włożyli właśnie OSP Zusno. Wielkie brawa! Chciałabym podziękować jeszcze KGW Wólczanka za stoisko i za nieocenioną pomoc, za to wszystko, za ten dar pracy serca KGW Wólczanka. Chciałabym podziękować za wsparcie i za stoisko, głównie za wsparcie dla dyrekcji, nauczycieli i rodziców Szkoły Podstawowej w Filipowie. Serdecznie dziękujemy. To jest dla Marcelka. Chciałabym podziękować Kapeli Onegdaj za występ, ale także za pieniądze, które włożyli w skarbonkę dla Marcelka. Chciałabym podziękować dla klubu radnych Powiew Zmian i muszę przeczytać nazwiska, bo nie wszyscy tutaj są ci radni, a to od nich był dar. Adam Kiwitlewski, Ewa Barczyńska, Edyta Dobkowska, Urszula Pietrewicz, Bogumił Orchowski, Edward Renkiewicz, Jarek Żukowski i przewodniczący klubu Marek Kozłowski. Serdecznie dziękujemy. Jarek Żukowski wczoraj do mnie dzwonił, jest po operacji kręgosłupa. Wszystkich serdecznie pozdrawia, trzymał kciuki za zbiórkę. My też dla Jarka życzymy wszystkiego najlepszego. Pozdrówmy go brawami. Chciałabym podziękować wszystkim wykonawcom z tej sceny, którzy grali, którzy nam tutaj wprowadzili taki fantastyczny nastrój. Dziękujemy serdecznie. Ale szanowni Państwo, najbardziej, najbardziej dziękujemy Państwu. Marcelek, my ciocie z Ośrodka Kultury kupiłyśmy Ci taki samochód. Marcelku, to jest traktor, tak jak pan wójt mówi, z pługiem. Ty, gdzie ty mieszkasz?
W Zuśnie.
A co twój tata robi?
I krowy doi.
A twój tata ma traktor?
Tak.
A który jest ładniejszy, twój czy taty?
Mój.
A ja teraz zaproszę tutaj resztę rodziny, panią Anię i Szymona i malutką Irenkę. Zapraszamy tutaj. Ogłoszę kwotę. Jest protokół podpisany, już zbiórka została zliczona. 15 200! Słuchajcie, jeszcze raz, 15 200, tyle dzisiaj przez 2 godziny złożyliśmy się dla naszego Marcelka. Szanowni Państwo, celem zbiórki jest pokrycie kosztów związanych z karmieniem pozajelitowym, leczeniem i rehabilitacją oraz innymi kosztami związanymi z leczeniem Marcelka. Oddaję głos dla przewodniczącego.
Witam wszystkich. Na początek chciałem podziękować wszystkim osobom, które tutaj dzisiaj przybyły, wszystkim darczyńcom. I na co dzień my jako OSP ZUS staramy się dla Was wszystkich pomagać, a dzisiaj to Wy pomogliście dla nas zebrać tak pokaźną kwotę, która będzie pomocna przy leczeniu i rehabilitacji dla Marcelka. Dziękujemy bardzo. Mamy tutaj jeszcze dla dzieciaczków takie prezenty od naszej jednostki. Chodź, Marcelek. Chodź, Irenka. Marcelek, pokaż, co dostałeś.
Tak, to jest ten dzień, gdzie Marcel został strażakiem.
Ania, zapraszam tutaj do mnie.
Chcę podziękować panu wójtowi, że zgodził się na ten bal charytatywny i dla wszystkich organizatorów, dla zespołów muzycznych, którzy tutaj wystąpili. I tak samo chcę podziękować dla wszystkich tu obecnych.
Szanowni Państwo, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim Państwu. OSP ZUSNO od zawsze, jak ja pamiętam, pomaga naszym mieszkańcom, naszemu społeczeństwu i nie tylko, bo też się angażuje w działania związane w całym powiecie, więc też staramy się ich wspierać i bardzo serdecznie dziękuję panowie. Jesteście też nieocenieni. Chciałem również wszystkiego dobrego życzyć tutaj Państwu leszczyńskim. Marcelek, Tobie dużo zdrówka. Pamiętaj, że możesz na nas liczyć. Czasami tego nie widać, ale my też staramy się pomóc tak się nie pokazując. Tak samo ja, inni tutaj w Filipowie i nie tylko, ZUSNO też Was wspiera i jak widzicie, macie dużo przyjaciół. To są wszyscy Wasi przyjaciele, więc brawo, proszę Państwa. Bardzo serdecznie dziękuję Pani Dyrektor i Gminnemu Ośrodku Kultury i Sportu za tę inicjatywę. Ja tylko dołożyłem swoją cegiełkę, Panie Szymonie, dziękuję bardzo. Wspólnie, razem dużo możemy osiągnąć. Więc zapraszam do współpracy również. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję. Dużo zdrówka.
Szanowni Państwo, Marcel został dzisiaj strażakiem, a Państwo leszczyńscy otrzymali dar serca od Państwa za pośrednictwem ochotników OSP ZUSNO. Dziękujemy serdecznie. Już wiemy, jak drogie jest nam zdrowie Marcela i rehabilitacja. Dziękuję serdecznie.